Dzień dobry, a właściwie dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie na kolejnej rozmowie z ciekawymi ludźmi z naszego nowego studia 19 w Kostrzyńskim Centrum Kultury. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Robert Dobrowiecki, prezes Kostrzyńskiej Grupy Motocyklowej Moto Kostrzyn. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam widzów.
Z motocyklistą jeszcze nie rozmawiamy, aczkolwiek wiem, że Kostrzyńska Grupa Motocyklowa działa już od kilku lat. Powiedz coś więcej o tym, kiedy powstaliście, ilu macie członków, jak to się zaczęło.
Kostrzyńska Grupa Motocyklowa powstała legalnie, została zarejestrowana w listopadzie 2017 roku. W czerwcu 2018 roku przystąpiliśmy do Stowarzyszenia Stowarzyszeń Polski Ruch Motocyklowy 1978, a nasza grupa na dzień dzisiejszy składa się z około 43 osób. W tym jest kilku, którzy starają się dostać do naszej grupy, a już stałych członków jest około 36.
No właśnie, dopowiedz coś o tych zasadach właśnie, jak się dostać do grupy, bo słyszałem, mówiłeś mi przed programem, że to nie jest tak, że każdy, kto chce, już się zapisuje i od razu jest członkiem, tylko musi przejść jakiś okres stażu czy okres weryfikacji.
Weryfikacji stażu, okres próbny.
Proszę, powiedz o tym.
Tak jest, zgadza się. Do naszej grupy może przystąpić każdy motocyklista, który ma pasję jazdy na motocyklu. Żeby przyjąć, najlepiej jest zgodnie z regulaminem dwóch wprowadzających do klubu, czyli kogoś, kto już u nas jest, zna tego człowieka albo poznał wcześniej. Okres próbny, najkrótszy okres próbny to u nas jest pół roku. Po pół roku, jeżeli mu to odpowiada i chce się zapisać dalej, czyli jest głosowanie wszystkich członków, którzy są na zebraniu, zgadzają się na przyjęcie go na okres prospekta, wtedy otrzymuje orła naszego PRM-owskiego, nasze oznaczniki Kostrzyńskiej Grupy Motocyklowej. Następnie po też nie mniej jak pół roku, czyli jest rok od momentu zgłoszenia się, nie mniej, może to być rok, może być półtorej, może być 2 lata. Za zgodą wszystkich członków, większości członków, zostaje przyjęty już na stałe, na pełnego członka naszej grupy motocyklowej, czyli na membera.
Ho, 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 to nie takie proste, żeby się tam do was dostać. Ale skąd takie zasady, że aż takie, że tak powiem, wymogi są, jeżeli chodzi o to, żeby zostać członkiem klubu? Czy to chodzi o to, żeby wśród was byli tylko motocykliści, którzy na przykład nie popełniają wykroczeń drogowych, czy są jakieś inne zasady?
Nie, to chodzi o to, że najpierw musi zobaczyć, zapoznać się z regulaminem, z zasadami, jakie występują w klubach motocyklowych. Po drugie, pojeździć musi z nami, zobaczyć, czy mu to odpowiada. Jeżeli odpowiada, to wtedy sobie przystępuje do nas. Zgadzają się na to i on wtedy z nami zaczyna jeździć, przychodzić na zebrania, na spotkania, na wyjazdy. No i się poznajemy. Im lepiej się poznamy, tym lepiej. Tym szybciej zostanie, bo to wtedy w ciągu roku może zostać już memberem. To jest najszybszy okres, najkrótszy, jaki może być. A to są zasady nie tylko u nas takie, ale w innych klubach też. W innych klubach okresy kandydackie są dużo dłuższe też, bo to zależy od klubu.
No właśnie, powiedz, czym się różni takie uczestnictwo w klubie, czyli jazda, że tak powiem, w grupie motocyklem od jazdy samemu, solo?
To jest, mogę powiedzieć tak, jazda samemu jest może i czasami fajna, ale samemu to wiadomo. Gdzieś się pojedzie, samemu się pochodzi, poogląda, to nie jest już taka fajna satysfakcja. Jest oczywiście to przyjemne, ale jeżeli się jedzie w grupie 2, 3, 4, 5 osób, to można porozmawiać. W czasie tankowania, na przykład jak przerwa na tankowanie jest, czy gdzieś się zatrzymuje, żeby coś obejrzeć. To jest jakoś, można pokomentować te widoki, czy jakieś tam inne zabytki. Także z tego, co wszyscy mówią, to fajnie jest jeździć grupą.
A uczestniczycie w takich zjazdach motocyklistów, bo wiem, że są różnego rodzaju zloty, gdzie uczestniczą różne grupy motocyklowe. Wiem, że w Łagowie na przykład jest coroczny taki zlot motocyklistów. Często się zdarzają wam udziały w takichże właśnie zlotach i jest to przyjemne wówczas spędzanie czasu wśród pasjonatów dwóch kółek?
Tak, oczywiście. W Łagowie na przykład zlot łagowski organizuje 96 MC Poland. Oni to organizują już od, nie pamiętam dokładnie, chyba 20 kilku lat. Tam się zjeżdżają wszystkie kluby, i MC, i wolne grupy, i tak jak my z Polskiego Ruchu Motocyklowego 1978. Poznaje się nowych ludzi, nowe kluby, nowe przyjaźnie są zawiązywane. Później można odwiedzać te kluby, czy tam gdzieś do kogoś innego pojechać, odwiedzić, można przenocować, różnie to jest. Także to jest tak jakby to powiedzieć, duża rodzina.
A macie też jakąś taką swoją imprezę ulubioną? Czy sami na przykład organizujecie jakieś cykliczne swoje wspólne wyjazdy? Jeżeli tak, to w jakim wówczas kierunku się udajecie?
Wspólne wyjazdy to są w różnych kierunkach i na terenie Polski, i za granicą. A ulubionym naszym spotkaniem to jest otwarcie sezonu motocyklowego w Kostrzynie, który organizujemy już od jakiegoś czasu, i zakończenie sezonu motocyklowego, w którym zawsze staramy się krótką paradę przeprowadzić po ulicach miasta Kostrzyna.
No właśnie, te parady to wielokrotnie widzieliśmy i robi to wrażenie. Ja nie ukrywam, że podobają mi się stare motocykle, te właśnie, które mają taką duszę, które może nie są bardzo szybkie, chociaż pewnie też są, ale jazda na nim wydaje mi się jest zupełnie inna niż na tych nowej generacji motocyklach, ścigaczach, jak się to się mówi popularnie. A jakie motocykle dominują u was w grupie? Czy więcej jest tych właśnie klasycznych, starych chopperów, czy też tych nowych motocykli?
No, u nas jest akurat tak, że ścigacza nie ma żadnego. Są stare motocykle, są i nowsze. I to są tak, sportowo-turystyczne, turystyczne i customy, czyli stare motocykle, takie jakby to powiedzieć, choppery.
A macie w swoich zasobach klubowych jakieś wyjątkowe egzemplarze, takie, którymi na przykład jadąc na zlot możecie się pochwalić wśród innych motocyklistów?
Ależ oczywiście.
Jakie to na przykład motocykle?
Jest na przykład Goldwing trzykołowy Trajka, nasz kolega, jeden z najstarszych naszych członków klubowych. On nim jeździ i zawsze jak jesteśmy gdzieś na zlocie, na spotkaniach, zwraca na swój motocykl największą uwagę.
Tak sobie myślę, że kiedyś miałem taki pomysł, żeby kupić sobie motocykl i spróbować pojeździć, ale nie ukrywam, że nasłuchałem się, nawet ostatnio przyjechał do nas jeden z muzyków, który miał bardzo poważny wypadek na motocyklu, nie ze swojej winy. I o tych wypadkach się słyszy. Czy wy jakoś uczulacie swoich członków na to bezpieczeństwo jazdy, na to, żeby tych wypadków unikać?
I jakie to ma dla was znaczenie, że na przykład, nie wiem, ktoś ze znajomych gdzieś tam miał wypadek? Czy zdarza się coś takiego?
No u nas w grupie akurat nie mieliśmy jeszcze takiego przypadku, żeby ktoś miał ciężki wypadek. Był jeden moment naszego kolegę, który właśnie do nas chce przystąpić, zepchnął samochód z drogi. Miał tam, wywrócił się, parę siniaków, jego małżonka też trochę siniaków narobiła sobie, nadwyrężyła, o ile dobrze pamiętam, kark chyba. Ale byliśmy u niego odwiedzić go w domu, bo nie był w szpitalu, nigdzie nie byli, tylko u lekarzy. Także wsparcie naszej grupy było. A tak tutaj, jeśli chodzi o wypadki, które są na drogach, muszę przyznać, że są z winy motocyklisty niektóre, ale jest bardzo dużo z winy kierowców samochodów. Mogę podać na przykład taki przykład, że jadąc za samochodem, motocyklem, czekając na moment, kiedy będzie można wyprzedzić ten samochód, w momencie wyprzedzania na wysokości kierowcy dopiero kierowca się, że jest koło niego motocykl jakiś, że go ktoś wyprzedza w tym momencie. On nawet wcześniej nie wiedział, że coś za nim jedzie. Także nasz klub łącznie wraz z Polskim Ruchem Motocyklowym na wiosnę zawsze organizuje akcję Patrz w lusterka. Mamy takie od naszego Stowarzyszenia Stowarzyszeń Polskiego Ruchu Motocyklowego 1978 naklejeczki takie na samochody. I jak się uda, to w asyście policji, a jak nie, to gdzieś tam na parkingu pod sklepem dajemy ludziom, żeby sobie nakleili na szybę. Dla przypomnienia, żeby patrzyli w luster. Jak coś, to mogę pokazać, jak to wygląda. Akurat mam taką naklejeczkę. O. To jest coś takiego. Z logo Polskiego Ruchu Motocyklowego.
Tak, spotkałem się już z taką naklejką i właśnie bardzo dobrze, że to robicie, bo właśnie szczególnie wiosną, kiedy po okresie zimowym tych motocykli, tak, kierowcy zapominają, że motocykli jest coraz więcej i rzeczywiście spoglądanie w lusterka, często spoglądanie w lusterka to taka uwaga dla kierowców samochodów.
Tak, kierowcy zapominają.
Spoglądajmy w lusterka, bo motocykliści pojawiają się czasami nagle, są mniej widoczni od samochodów, więc trzeba po prostu być uważnym na drodze, żeby takich przypadków unikać.
Nie ukrywam, że sam spotkałem się, złapałem się na tym kilka razy, że tak jak wspomniałeś, że motocyklistę zobaczyłem, czy zaobserwowałem w lusterku zbyt późno, czy późno, może nie zbyt późno, ale późno. No ale to było na przykład na autostradzie w Niemczech, gdzie te motocykle pędzą naprawdę szybko i czasami trudno je wtedy zauważyć, ale wiem, że jazda w grupie motocyklistów, tak jak wy staracie się jeździć, to się nie odbywa z nadmiernymi prędkościami, tylko jest zgodnie z przepisami i wtedy jesteście po prostu widoczni.
Tak, w grupę widać. Poza tym tutaj w grupie nie da rady jechać szybciej. Prowadzący jedzie zgodnie z przepisami, bo jeżeli by nawet przyspieszył trochę bardziej, to już z tyłu nie zdążą za nim. Na rondach, na krzyżówkach, na światłach, wtedy mogliby zostać z tyłu. A tak, jeżeli prowadzący jedzie zgodnie z przepisami, nawet poniżej, delikatnie poniżej prędkości przepisu, to wtedy cała grupa jest w całości, zdąży i nikt się nie gubi. Zresztą jak nawet się ktoś zgubi, to i tak początek czeka na tego, aż się do nas dojedzie, dołączy.
Czy są jakieś zasady, kto jest prowadzącym? Czy to jest, nie wiem, najstarszy, najlepszy kierowca, czy ma, nie wiem, najsłabszy motor na przykład?
Można zrobić tak, że ten, kto ma najsłabszy, ale tak nie jest. Pierwszy prowadzi zawsze ktoś, kto ma duże doświadczenie w czasie jazdy, obserwuje w lusterkach grupę, widzi, kiedy można wyprzedzić i on wtedy jedzie tak, żeby w tym momencie, kiedy można wyprzedzić, żeby wyprzedziła jak największa część grupy.
No dobrze, a powiedz, jakim ty motocyklem jeździsz?
Pan Europon 1300.
Cóż to jest za maszyna?
To jest motocykl turystyczny. Duży, taki mniejszy od Goldwinga, bardzo wygodny. W razie potrzeby ma bardzo dobre przyspieszenie do wyprzedzania. Dosyć ekonomiczny i przyjemnie się nim jedzie. To jest duży motocykl.
Jakiej pojemności?
1300.
To więcej niż niektóre samochody.
No zgadza się. Ma 126 koni i 125 newtonów.
Widziałem te Goldwingi kiedyś, z ciekawością oglądałem, tam nawet było radio, było mnóstwo innych urządzeń elektronicznych, czyli tak jak i w samochodach, tak i w motocyklach wiele nowego się dzieje, prawda?
Tak. Radio oczywiście. Tak, na przykład jest ABS, jest kontrola trakcji w tych nowszych motocyklach, poduszka powietrzna jest w Goldwingach tych nowszych. Oprócz tego to mają tak, radyjko mają CB radio, jak niektóre, interkomy, także są wyposażone dosyć sporo. Ogrzewanie mają na nogi, na kolana, na ręce.
No proszę bardzo.
Ale od zawsze kojarzy się i jesteś tego przykładem, że motocyklista to skóra, specjalny strój, w zasadzie skórzany, specjalne buty, to wszystko jest kultywowane, tak? Wyglądacie na motocykle.
Tak, to jest dla bezpieczeństwa. Nawet jak jest gorąco, motocyklista, który dba o siebie, ubiera się właśnie w te przystosowane dla nas ubrania. One są wzmocnione, na łokciach mają ochraniacze, na barkach, na plecach, na kolanach, na biodrach. Także buty są też mocniejsze. W razie upadku jakiegoś to zabezpiecza przed starciem skóry do kości.
No to nie brzmi fajnie, ale skóry są fajne.
No, latem jest gorąco tylko.
Skóry, w których jeździcie.
Ale dla bezpieczeństwa trzeba zakładać. Już widziałem jednego chłopaka po wypadku na szlifierce, czyli na tym ścigaczu tak zwanym. Jechał w krótkich spodenkach, w klapkach i w koszulce z krótkim rękawem.
Powiedz, czym się prywatnie zajmujesz?
Pracuję w Polskim Górnictwie Naftowym, jestem górnikiem. Zajmuję się wydobyciem ropy i gazu.
Czyli 4 grudnia masz święto.
Tak jest, Barbórka.
Ale pracujesz w okolicach Kostrzyna.
Tak jest.
Powiedz o tym, gdzie dokładnie, bo
Pracuję na ośrodku grupowym Górzyca. To jest na wysokości za Ługami Górzyckimi. To jest taka teraz na dzień dzisiejszy trzecia kopalnia w Polsce.
coś takiego, to tam, gdzie ciągle ta pochodnia się pali.
Tak, dokładnie. To jest tam, gdzie ta pochodnia się pali.
I to są zasoby, które, jak wiem, zaopatrują w gaz między innymi naszą miejską ciepłownię, czyli Arctic Paper, skąd bierzemy ciepło do ogrzania miasta. To jest ciekawe, powiedz o tym naszym mieszkańcom, jak to wygląda. Ten gaz nie jest transportowany bezpośrednio do Arctic Paper, tylko najpierw jest oczyszczony.
Tak, od nas ten gaz idzie rurociągiem do ośrodka grupowego Zielin. Tam jest oczyszczony i wtedy dopiero wraca na teren Arctic Paper.
Tego gazu wystarczy na jeszcze trochę? Bo ten gaz teraz to jest taki temat bardzo na czasie. Wszyscy mówimy o tym, że gazu nie ma, węgla nie ma, wungla właściwie.
<laughs> Wungla.
A tego gazu na ile wystarczy, jeżeli masz taką wiedzę?
Dokładnie nie wiem, ale starczy na paręnaście lat.
Czyli w najbliższym czasie nie powinniśmy mieć kłopotów, jeżeli chodzi o...
Poza tym nie wiem, czy mogę mówić.
Okej. Jeżeli nie możemy, to nie mówimy.
Mhm.
W każdym razie na pewno tego gazu nam nie zabraknie, jeżeli chodzi o miasto, bo jeżeli jesteśmy zasilani z tego źródła i tego gazu na trochę jest, to najbliższej zimy raczej powinniśmy być spokojni w mieście.
Mam nadzieję, że tak będzie.
Dobrze, to jeszcze wracamy do motocykli. Powiedz, co planujecie w najbliższym czasie? Czy macie, bo sezon się skończył, ale następny się rozpocznie.
Sezon się skończył, ale myśmy rozpocznie się w następnym roku, ale jeszcze myśmy w tym roku nie skończyli.
Bo 10 grudnia mamy zaproszenie do Zelow od burmistrza Zelow. Jeżeli warunki atmosferyczne pozwolą, to przyjedziemy tam do nich w strojach Mikołajów, czyli tak zwani Motomikołajowie. Już kilka razy byliśmy zapraszani, bardzo są zadowoleni nasi partnerzy, przyjaciele.
Partnerzy, bo to nasze miasto partnerskie.
Tak, są bardzo zadowoleni, bardzo lubią, jak przyjeżdżamy do nich w odwiedziny na jarmark. I 11 grudnia u nas na Placu Wojska Polskiego też jest jarmark, też będziemy i też przyjedziemy jako Moto Mikołaje. No, z upominkami dla dzieci w postaci słodyczy. Prawdopodobnie, jeżeli nam wystarczy funduszy, to maskotki jakieś będą. Także
No to czyli zapraszamy serdecznie na jarmark świąteczny w Kostrzynie. On się odbędzie 10-11 grudnia, w sobotę, w niedzielę i 11 grudnia spotkamy się z Moto Mikołajami z naszej kostrzyńskiej grupy motocyklowej. A w przyszłym roku mam nadzieję, że zobaczymy się także podczas naszego święta miasta, czyli Kostrzyn na fali, który odbędzie się w pierwszy weekend czerwca. Mam nadzieję, że się również dogadamy i w tej imprezie także weźmiecie udział.
no, w tym roku byliśmy.
Byliście?
Co prawda niedużą grupą, ale byliśmy.
Mam nadzieję, że w przyszłym roku zobaczymy się liczniejszą grupą, że będzie okazja w takich cieplejszych warunkach popatrzeć na te wasze cudowne maszyny. Może wymyślimy coś jeszcze, żeby to było atrakcyjne dla was i
Jesteśmy zawsze otwarci na takie rzeczy.
dla mieszkańców.
W miarę możliwości zawsze się zgadzamy na takie spotkania.
Super. Proszę Państwa, serdecznie dziękuję za spotkanie. Moim i Państwa gościem był Robert Dobrowiecki, prezes Kostrzyńskiej Grupy Motocyklowej Moto Kostrzyn. Dziękuję serdecznie za rozmowę i do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję.